Generalnie sytuacja, która miała miejsce w lutym tego roku, wyglądała w ten sposób, że idąc z lokalu tam gastronomicznego w sobotę wieczorem, w nocy do domu, przy ulicy Kopernika zobaczyliśmy, szedłem razem z kolegą, zobaczyliśmy przed również innym lokalem dziewczynę, która klęczała na ulicy czy tam na schodach i modliła się, mówiła, że będzie koniec świata, coś tam, coś tam i generalnie było tam paru gapiów i tak dalej, straż miejska, ochrona tego lokalu. Zatrzymaliśmy się z kolegą około 10-15 metrów od tego miejsca, a kolega chciał zobaczyć, co się tam dalej będzie działo i jaki będzie rozwój wydarzeń. No, po minucie, półtorej podszedł do nas strażnik miejski. Powiedział, że mamy stąd odejść. Kolega mówi, że dlaczego mamy odejść? Nic takiego nie robimy, stoimy po prostu na ulicy. No i w tym momencie ten strażnik miejski go odepchnął. Powiedziałem, żeby go nie pchał, bo on nic mu nie zrobił. Wtedy ja zostałem odepchnięty. Zostało rzucone w moją stronę parę epitetów, na które z kolei kolega jakoś tam zareagował, że nie powinien się tak odzywać, że na służbie jest i tak dalej, i tak dalej. No za co ja zostałem, strażnik miejski nadepnął mi prawą nogą na moją lewą, złapał mnie za moją kurtkę, wywrócił mnie na chodnik, łamiąc mi nogę. A po czym dostałem kilkanaście ciosów nogą, zostałem kopany po głowie, po klatce piersiowej, po plecach.
A pan jakoś się bronił?
Nie, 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 absolutnie nie. Ja właśnie, wie pan, no, <laughs> nie jestem na tyle głupi, aby po prostu nawet w jakikolwiek sposób czynny odpowiadać na agresję ze strony mundurowych.
Dał się pan bić po prostu.
No.
Z tego co wiem, funkcjonariusze byli przesłuchiwani w prokuraturze, w dniu wczorajszym z nimi rozmawiałem. Natomiast jeżeli chodzi o samo postępowanie prowadzone przez prokuraturę oraz przyczyny, no to trzeba zadać tamto pytanie.